Dobra, tu musi być trzecia era yy, raszowana, z tego co widzę. Yy, też definitywnie mam takie jakieś wrażenie. Gdzie jest złoto? Co jest? Nie? A jest tu. Yy, gram na Templariuszy, czyli oni prawdopodobnie będą szli w te jednostki leczące się. Pozdrawiam, jeżeli ktoś na YouTubie ogląda, możecie lajka zostawić. Oni chyba będą szli w te jednostki leczące się. Jak mogę to skontrować? Bo on na pewno będzie w to szedł, stary. Jak, w jaki sposób mogę to skontrować, nie? Takie pytanie. W jaki sposób mogę to, panowie, skontrować? Te jednostki leczące. Chyba trójeczkę, co? W markecie trenujesz handlowców i jak jest woda... Yy, jak jest woda, to są statki kupieckie. No dobra, ale tutaj na razie nie wiem gdzie. Tutaj muszę handlować na lewo, tak? Dobra, no to niech będzie. Zaraz zobaczymy. Ogarnę ten handel. Czekaj, bo na razie zbieram owce, a nie chciałbym, żeby typek mi wyzbierał moje owce, nie? Tutaj z mojego terenu. Dobra. Ee, tutaj będzie trzeba zrobić to i czterech do złota, niech się robi. Dobra. Ale nie mam marketu na razie, co nie? Muszę, tutaj są jagody gdzieś, tu są jagody po lewo. Dobra, cztery do złota i teraz jedziemy tak, jeden do jagód i badamy techy i tak dalej, nie? Dobra, czekaj, przyjadę tędy, ile mam owiec? Dużo. A ile oni zbierają owiec? Dobra, zostało im jeszcze parę, więc jest okay. Market jest od drugiej ery, spokojnie, spokojnie. Zaraz zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, Q W, dobra, boom. A tu bym prosił Q E do ścinania drzewka. Zbierajcie to. Okej, tutaj byś ruszył. Muszę mojego hipeczka tu podesłać. Dawaj. Wracamy z owcami. Zobaczymy. Jak chcesz wygrać Templariuszy, musisz sprawdzić, aby nie miał dostępu do świętego miejsca i zabijaj mu pielgrzymów, aby nie miał kasy. A gdzie się, gdzie jest ta strefa pielgrzymów? Bo nie mam pojęcia. Dobra, i teraz już zbieram jedzenie do tego, do awansu. Ok, i tu techa badam tego. Szybkość zbierania jedzenia na razie. Dobra, robimy wszystko, że tak powiem, na pół gwizdka trochę. Coś czuję, że mi to nie odda. Dobra, i tutaj tech do tego. Mogę techa już? Ile to kosztuje? trzydzieści złota. Dobra, to jeszcze tyle mogę. Tu jest tech zrobiony. I teraz age'ujemy. Co nie? Będziemy age'ować. Ok, to jest jakiś święty relikt. Dobra, ile do złota drewna? Trzy. Dobra, zaraz będziemy age'ować. Tu jest, tu jest ten, tu pewnie będzie chodził jego hipek, nie? Dobra, mogę age'ować, idealnie.
Mhm.
Parat. Si. Bene. Vado.
Czyli najlepiej jakbym wziął tutaj tych y, kawalerzystów jak najszybciej wyszkolił i zabijał mu pielgrzymów, tak? A ogólnie w jednostki to też idę w kuszę, raszuję trójeczkę jak najszybciej. Ogółem?
Keme. Ada materia.
On już przeszedł do ery zamków, szybciej, no bo ja się rozbudowywałem bardziej, nie?
Exploro. Si. Vado.
Do ery feudalnej, sorry.
Mandements.
A ja będę zaraz za nim, ale on pewnie będzie miał szybciej kawalerię.
Ensala. Bene.
Zobaczymy.
Escolto.
Nie mogę go znaleźć, tego typka, wiesz?
Escolto.
To mnie irytuje.
Mandes. Ensala. Cavallo. Exploro. Si.
Co jest, chłopie? Czaisz to? Nie mogę typa znaleźć. Ty, to gdzie on jest? Na północy chyba. Ale jaja.
Parats.
Dobra, zaraz będzie koniec.
Colones parats. Quod?
Ty, jak ja długo age'uję w ogóle, tragedia.
Ensala.
Nie no, dwójkę to trzeba wbijać jak najszybciej. To mi może kosztować grę, nie? Ty, nie wiem, gdzie ten typ jest, stary. Przysięgam ci. A nie jesteś.
Vado.
Dobrze cię widzieć. Czyli jest bardzo blisko, czyli dobrze, że tutaj zwerbowałem jednostki.
Parat. Escolto. Vado.
Escolte. Felice et bea. Seco materia.
Tutto dite. Cos'è sarà massonata?
Dobra. O, no to już widzę, gdzie on będzie, stary. Dobra.
Escolte bene.
To już widzę, gdzie jadę. Dobra, wiem, o co chodzi.
Ecci li mandement. Tuts audite.
Labour Sperans. Si sommes.
Cursor obedience. Oye, oye.
To już wiem, o co chodzi, kolego.
Tuts audite.
Kedmandes. Cavallo ici.
Espero tu mandement. Obeio.
Dobra.
Hoc est. Qued orden?
Conveni.
Qued orden? Mort. L'espère. Iniminostreien! Vado quitos!
Caval parat. Ambulo.
Paratus cavalier.
Zabiłem mu jednego typka. To chyba w sumie spoko.
Paratus et promptus. Si, comprendo.
Okej.
Si, cavallo ici.
Mam nawet fajny pomysł.
Qued orden? Cavallo. Parate hoc est!
Espero tu mandement. Escolte bene. Vado laborar.
Obeio. Si. Com equite com ordine est facile, cavalier.
Okej.
Le feu de ma prophétie.
En linea equites est facile! Cavalia! Equites in avant!
Super. Więcej złota, więcej złota, więcej złota, proszę.
Ecce li mandement.
En linea equites attendent.
Caval par cour grande course.
Parate equites. Cavalamus equites sunt paratos.
On też ma tych jeźdźców.
Oye, oye.
Ala tuste equites. Equ Ala tuste equites!
Qued mendes? Cum grande course.
Equites sunt paratos! Si volies! Secunt man...
Cursor ambulo.
Equites attendent ici! En linea equites! Si volies! Qued orden?
Ecce mandement.
Parats por laborar.
Vado laborar. Tuts audite, escolte bene.
Equit move equites!
Qued mendes?
Parat move equites!
Okej.
Buon lavoro.
Si somes.
Obeio. Vado. Audite, mili. Paratus et promptus.
No i pielgrzym dead. Dobra, zbieramy dwieście złota.
Ecce li mandement.
Oj nie, dobra, cofaj tego techa i tutaj chcę techa. Dobra.
Qued orden? En le camp. Dolme equites. Obeio. Atten hoc est. Quid paratus et ordine comme mandes.
dwieście złota potrzebuję.
Archier entendo.
Dolme bien. Audite, milites.
Escolte bene. Io ma sono la... Ecce li mandement.
Equites sunt.
Preparate, archier! Bene, bene!
En linea equites!
Bon labour.
Mam lepszy pomysł. Czekaj, mam lepszy pomysł, spokojnie.
Equites!
Parate, archier!
Espero tu mandement! Cito yes, glorie! Equites, equites, ite!
Niech się uleczą.
Parat!
En linea vassals in avant!
Momente si, archier!
Equites, cavalamus equites!
Ecce li mandement. Parat por venir.
Tuts audite! Quad capere? Arco parat.
Attentio!
Oni się powinni zaraz zacząć leczyć, tak?
Pace, move!
Czy jeszcze tech? Jeszcze tech. Dawaj, leczcie się.
Parate, archier! Bene, parat, obesie.
Am preparate archier. Archier. In avant. Momente si audience.
Attention. Face, move.
Momente si intendo.
Ordine.
Preparate archiers.
Est facile, cavalier.
In aiuta! Parate archier.
Tolme vie equites. In avant. Audite, milites. Parate equites. Vassals. Ordine tenens. Parate secund mandement.
Momente si archier. Prepara in avant archier.
Qued orden? Obeio. Equite com equites attendent ici. Com me tolme vie quitamus. Esper vadoquitot.
Parate arvade archier.
Attentio.
Mam pomysł, co zrobimy. Wiem, że to może być głupie, wręcz idiotyczne bym nawet powiedział, ale mam jakiś taki pomysł, że
Colones parate ities colones. Colones requient ecce mandement.
czuję, że to może być to.
Ordi face move. En linea equites. Si comprendo. Aut si
Dobra, właśnie mi kolego pokazałeś, że nic nie masz prawie.
Attentio. Quitamus.
I sześciu villagerów w bazie. O, X D.
Cito equites.
Parat? Sie.
En linea equites.
Parat?
Asult equites. Secund ma.
Parat?
Jestem idiotą, potracę teraz chyba rzeczy, nie?
Equites sunt paratos. Asult.
Escol.
Si bene! Vido si! Tutto dice di.
En linea equi.
Colones sunt ici. Qued me? Par labour speranz. Escolte bene. Por coligarfus.
Tuts audite.
Qued labour?
Equite equites quite. Tolme vie si comprendo.
On ma eko z drugiej strony pewnie. Pomysł taki.
Equites cavalamus equites.
Escolte bene. Parats pour laborar. Qued labour? Ecce li mandams de retornar. Tuts audite. Movamos vale tuts. Cose serà ma sonata.
En linea move equites. Attentio secund mandement. Parate equites. Vassals in avant. Hoc est. En linea equites quite.
Tarany rób? No właśnie, próbuję, nie?
Parate archiers.
Nie mam jak. Nie mam inżynierii oblężniczej, bo nie posiadam kuźni.
Ordine est facile, cavalier. Equites attendent ici.
O, włócznicy. O, to nieźle.
Tolme vie hoc est. Parate vassals in avant.
To już sobie pograłem.
Tutto dite. Come sono la cose?
Comprend. Escolte bene.
Ecce li mandement. Comme i tre. Escolte bene. Movamos vale tuts. Parat por venir.
Equit move aud equites equi cavalam attention pace move ordine equites in en line asult equites.
Si. Assulto si.
Preparat in avant, archier.
Dolme bien. Secund mandement.
Vale. Quito vado. Dankie parat.
Tuts audite. Si sommes. Parats pour laborar. Io ma sono la cose. Colones sunt ici. Comprendo.
Colonne.
Ecce li mandement.
Aud secund mandement.
Arco.
Equites ad quitamus.
Omes.
Les mas hommes sont ici.
Lanques lanquier mecum.
Escolte bene.
Proszę was, zróbcie tą technologię na tarany.
Mandesqued.
Aha, już? To ja potrzebuję tylko złota. Ile? dwieście drewna. Dobra.
Ecce li mandement.
Equites
Parat. Intendo.
quod orden. Audite milite.
Parate, archier.
Parate equites.
Nie no, jaja sobie robisz, że...
Lanque venier. Colones requi me. Dieci.
Tuts audite.
Parier et prêt. Parier et sigeme. Comprendo.
Co za pajac. Ja mu nie mogę eko poharasować nawet.
Dolme mi homme mande.
To jest najgłupsze, bo ja nie wiem, skąd on bierze rzeczy, stary. No to jest niemożliwe, nie?
Ordine si, comprendo.
Momente si. Lanques sopre
Parat por venir.
Presente. Non si, si. Escolte bene.
Bene escolte.
Colones requient man.
Parate alla civalier.
Presente vade Lanquiers.
Equites sunt paratos. Attention, civalier. Est facile, cavalier.
Momente si, archier. Bene, bene.
Co ty stoisz w miejscu?
Qued me.
Dlaczego?
Lanque bene.
Parate.
Tuts audite. Cose massonata.
Jezus, nie mam jedzenia. Nie mam drewna.
Si sommes. Ecce li mandement.
Boże kochany, ale kupa.
Parate, archier. Servientes. Nos mandet.
Audite quitamus. Est facile, cavalier.
Vale.
Les menimen sigent.
Labour Speranza.
Escolte bene. Monastial por la mat. Ecce limandam me.
Parats por laborar.
Dolme bien. Hoc est. Esculte.
Parier et perfecte.
Instru nos mandia.
L'enquête veniez.
Ordine tenens. Face move. Aten equites in avant.
Presente l'encaisse.
Esculte. Itinerant. Equit come mondes. En linea equites.
L'enquête.
Equites attendent ici. Parate equi. Andes are. Ambulance. Equites attendent ici. Arrête parat.
Preparate.
En li equites sunt parat. Andes are. Parate equites sunt parat.
Preparate archier.
Kemande parate equites.
Momente si archier.
Instrument.
Oh. Parat.
En linea equites. Equites attendent ici.
Parate archier.
Parate hoc est.
Parate archier.
Vado Masona!
Qued labour?
Tut sodite. Vado laborar.
Sus instrument! Instrument!
Tourma. L'enquête parat.
Nie, no nie wierzę, że ja to przegram, nie?
Kemande! Some!
Vale. Vale.
Escolte bene. Cos'è sarà massonata?
L'enquête parat.
Sus in equit si volie!
Preparate archier. Préparez l'enquête.
Equi alatus en linea si comprende. So instrument!
Momente si archier.
Instrument in avant! Sus instruments!
Parat.
Instrument parat! E assulte equites! Alatus te equites! Cito equites!
Momente si archier.
Instruments equites sunt parata!
Parat por...
Tuts audite. Cito. Io ma sono la cosa.
Somes parat! Que nos mangies!
Caval parat.
Parate.
Oveio!
Boże, ostatni hit. Jezus. Ale to było close. Boże, ale to było close, chłopie. Ja pierdzielę.
Wygrałbym to szybciej. Wiecie, dlaczego to tyle trwało? Bo tu był błąd. Nie miałem zbrojnych. Gdybym poczekał do trzeciej ery, to bym go zraszował z czterema taranami i bym go zniszczył. A gdzie on miał eko, tak z czystej ciekawości? Nigdzie. On nawet nie uciekł, ja go chciałem szukać, ale on nawet nie uciekł. Tym wszystkim, nie? Uff, G G.